Piotr Wiśniewski, również etatowy reprezentant Polski i piękna akcja, proszę Państwa, tylko czy tam nie było spalonego? Zobaczymy, czy sędzia zaliczy przyłożenie. Tak, zaliczone przyłożenie. No trzeba powiedzieć, że bardzo ciekawe rozwiązanie taktyczne. Łodzi, Edach Budowlani Lublin pokonali po bardzo emocjonującym meczu 24-22 drużynę gospodarzy Wizjamet Budowlani Łódź, no ale teraz tutaj widzimy kolejna dobra akcja Siedlczan, kontra po rozpoczęciu, ale tutaj Oliver Grabowski, natomiast obawiam się, że Oliwier, dawny junior Iwo Mroziński, także się bardzo cieszę, bo miałem gdzieś tam okazję chwili.
I ponownie.
No i co? I box kick Mateusza Plichty.
No.
No, myślę, że dobre wykonanie i walka w powietrzu, więc nie ma tutaj...
I jesteśmy na połowie. Bardzo dobrzy ci zawodnicy i już.
A, myślałem, że Jacka i Wiktora, ale to Jacka też nie chyba.
A Jacka nie. Z Jackiem miałem przyjemność grać.
Grać, tak, ale piękna, piękna dominacja Ogniwa, no i to może być jeden z decydujących fragmentów w tym meczu.
Ale dominacja z Australii potrafiła, przegrywając 20 chyba 4, potrafiła z Południową Afryką, potrafiła wygrać ten mecz, także tutaj jeszcze wszystko jest możliwe.
Brawo, brawo. Mówi się dzisiaj jest Wojtek, chociaż trzeba powiedzieć, że z reguły ta forma zawsze jest stała i bardzo wysoka.
No i tak jak wspomniałem, no 3 punkty dla Ogniwa
W rękach zobaczymy, jaką opcję wybierze. Marcuk, Marman. I punkty dla Ogniwa, bardzo ładna akcja, bardzo ładny fragment.
i punkty.
Jest to sport zespołowy, gdzieś trzeba współpracować.
No tak, Władek Grabowski.
Myślę, że w dzisiejszych czasach, w dobie telefonów komórkowych bardzo potrzebny, ale znakomita szarża. Bo naprawdę znakomita. Jest w formie, zresztą jak tylko nie trafiły Patryka kontuzje, to zawsze jest w formie. To trzeba powiedzieć z pełną świadomością.
Pięknie.
Bardzo dobre fragmenty Ogniwa. Możliwe, że zawodnik z piłką po prostu najpierw zszedł do ziemi, potem wstał szarżowany, nie wiem, tak to sędzia pokazał. Oj, tutaj Aleksander Nowicki, ależ...
Wypadło do przodu, oj, piłka wypadła do przodu. Ogniwo ma bardzo dużo szczęścia.
Ale to była nietypowa akcja. Najpierw tutaj przedarł się Aleksander Nowicki, no trochę mały problem z Cenią tę piłkę miał klasyka.
Grabowskiego, piękne.
No i Marcuk Marman, ale tutaj mocno zaszarżowany.
Proszę.
Georgi Suradze, co tutaj widzi?
W momencie próbować szukać punktów.
Ogromne brawa za odwagę dla Ogniwa. Czy ta piłka wyjdzie w aut? Nie, ta piłka nie wyjdzie w aut. No i przy piłce Siedlczanie.
No to co nadmieniałem.
Aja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 j. Patryk Reksulak, znakomicie Patryk Reksulak, naprawdę, no to jego...
No, bardzo dobra formacja, wrzut na tył autu to jest zawsze groźne, ponieważ jest łatwiej wyekspediować piłkę szerzej do formacji ataku. No jak widzimy, tutaj dobrze rozegrali ten fragment Siedlczanie, no już mają przewagę Kasper Skut. Niesamowicie mocny, naprawdę trzeba powiedzieć, że na chwilę obecną w życiowej formie, no i przyłożenie takie troszeczkę bezkarne.
Oliver Grabowski.
Ale to co mówiłem, dobry zwód i dobre oddanie piłki. Wojtek Piotrowicz, bardzo dobre zawieszenie. Pytanie, czy będą w stanie ogniwiacy tego dobiec, tak, i jest dobrze, bardzo dobre w tempo.
Bardzo dobre zamknięcie Wojtka.
Atak. A i rzut karny, fajnie, i jest rozegranie.
Ogniwo. Tak, właśnie czekałem na akcję Ogniwa właśnie w ataku.
I bardzo, bardzo ładna akcja Wojtka Piotrowicza.
Bardzo czekałem. Tak jest.
I młyn dla Ogniwa na piątym metrze.
Bardzo ładna decyzja, bardzo dobra decyzja nauczycieli, no to wszystkie były na in plus.
Rugby. To miło to słyszeć. I Ogniwo. Klasyczne rozegranie, tak zwane 8, 9, 14, więc numer 8 podaje do dziewiątki, a i bardzo dobry odbiór Piotra Wiśniewskiego.
Bardzo dobre zatrzymanie.
No, muszę
Bo akcje z każdej strony, przede wszystkim tutaj defensywa, dużo mocna praca defensywy też może się podobać.
no i Waha Halejfonua skrupulatnie i powoli
Zbliżali się do pola punktowego.
zbliżali się do pola punktowego i grać nogą. I Jewgenij Overczuk. I Roman Żuk.
Jest!
I przyłożenie, proszę Państwa, ależ emocjonujący mecz.
Tak, przepraszam za emocje, ale jak wiesz, to... Ale bardzo tylko sport.
No tak, i to jest tylko sport, ale myślę, że remis byłby uczciwy w tym meczu. Powiem tak, jest remis.
I jest remis.
Także Tomku, cóż, myślę, że tutaj
Co? Tak zaczęliśmy rozmawiać o remisie. Ogromny doping kibiców Ogniwa Sopot.
no ale widać już ustawieni. Ja myślę, że gdzieś wybiorą rozegranie na krótko w pierwszej fazie. Tak, no i jednak szerzej, szerzej jest piłka do skrzydła.
Noga, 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 noga.
Jewgenij Overczyk. I w tym momencie
Piękna akcja, jakby kopia akcji Wojtka.
witamy wszystkich oglądających.
Pozdrawiamy wszystkich oglądających i
Zapraszamy oczywiście, jeżeli w miarę możliwości na mecz rugby, gdziekolwiek on by się nie odbywał. No a przy piłce no Ksawery Strauss i
młyn i chyba młyna.
no ten czas kiedyś musiał minąć, Tomek, także.